Chciałbym, żebyśmy przez chwilę spróbowali się wczuć w pewne sytuacje. Myślę, że niektóre z nas z tych sytuacji nas dotyczyły bezpośrednio, więc może będzie nam trochę łatwiej. Jak czuje się student, który za 24 godziny ma zdawać najważniejszy egzamin w życiu, który może zadecydować o jego przyszłości? Albo jak czuje się dziewczyna lub chłopak, którzy za 24 godziny mają powiedzieć sobie tak. Jest pewne napięcie. Z jednej strony 24 godziny to mnóstwo czasu, ale im bardziej ubywa godzin, tym napięcie staje się coraz większe i coraz bardziej nieznośne. Ostatnie 24 godziny. Co byśmy zrobili, mając tylko tyle czasu do końca naszych dni na ziemi? Z kim chciałbyś się spotkać? Do kogo byś zadzwonił? Jaki film lub sztukę teatralną chciałbyś zobaczyć? O przeczytaniu książki to raczej nie ma mowy, <laughs> chyba że jakaś taka krótka. 24 godziny. To dużo czy mało? W Stanach Zjednoczonych więźniowie, którzy są skazani na karę śmierci, w dzień egzekucji mają taki szczególny przywilej. Mogą wybrać sobie dowolny posiłek, na jaki tylko mają ochotę. Natomiast zadaniem kucharzy jest go przygotować po to, żeby ten ostatni czas spędzony na ziemi przebiegał w takiej miłej atmosferze. Jak się dowiedziałem, niektórzy wybierają po prostu zwykłe hamburgery. Niektórzy owoce morza, inni ulubione cukierki albo jakieś ciasteczka, które przypominają im dzieciństwo. Ale zdarzyło się też kiedyś, że jeden z więźniów poprosił o jedną czarną oliwkę. Było tylko jedno zastrzeżenie co do tej oliwki. Miała być pozbawiona pestki. A co ty byś sobie zamówił na ostatni posiłek? Co byś zjadł?
A z kim chciałbyś zjeść ten ostatni posiłek? Żeby było miło. Drodzy, święta wielkanocne za nami, ale jeśli Bóg pozwoli, w przyszłym roku znowu się pojawią. I myślę, że przez ten cykl, który chciałbym z wami mieć przez najbliższe tygodnie, chciałbym, żebyśmy trochę przygotowali się do tych świąt, które nadejdą. Jeśli Pan przyjdzie wcześniej, to nie szkodzi. Przypomnienie pewnych rzeczy przyda nam się wszystkim. Kiedy też patrzy się na ostatni czas w Biblii, kiedy <clears throat> mówimy o śmierci Pana Jezusa, to też trudno ująć to wszystko, co się działo w jednym kazaniu. Można powiedzieć, że byłoby to wykonalne, gdybyście mieli więcej niż 5 godzin czasu na nabożeństwie, poświęcone tylko i wyłącznie kazaniu. Gdy czyta się Biblię, a w szczególności te fragmenty mówiące o ostatniej wieczerzy, o ogrodzie Getsemane, procesie Pana Jezusa, ubiczowaniu, drodze krzyżowej i w końcu o samym ukrzyżowaniu, to mogłoby się wydawać, że to wszystko trwało strasznie długo. Ciągnęło się dniami, no nie tygodniami. Ponieważ tych wydarzeń było tak wiele, no może trudno nam uchwycić, jakby można było to zmieścić w ciągu 24 godzin. A jednak te wszystkie wydarzenia wydarzyły się w ciągu 24 godzin. I co ciekawe, te ostatnie godziny z życia Pana Jezusa są najlepiej udokumentowanymi i opisanymi w Ewangeliach. Tak jakby ewangeliści nie chcieli zgubić ani minuty z tego wszystkiego, co się wydarzyło. Nie chcieli zgubić ani jednego zdania, ani słowa, które zostały wtedy wypowiedziane, jakby była to rzecz najważniejsza, która miała dotrwać do naszych czasów. Dlatego nasz nowy cykl będzie nosił nazwę Ostatnie 24 godziny. A rozpoczniemy go od tematu Ostatnia wieczerza. I bez względu na to, jakie macie wyobrażenie, co działo się na ostatniej wieczerzy, mam nadzieję, że zobaczymy, że było troszeczkę inaczej niż myślimy.
Jezus swój ostatni posiłek postanowił spędzić ze swoimi najbliższymi uczniami, ponieważ z nimi spędził ostatnie 3 lata. Natomiast też ten sam posiłek, który mieli spożyć, był dosyć szczególny, ponieważ żydowska Pascha była wspomnieniem czasów, kiedy to Bóg wyprowadził swój naród z Egiptu, z niewoli i poprowadził go drogą ku ziemi obiecanej. I najważniejszym elementem Paschy po powrocie każdego prawowiernego Żyda do domu z synagogi był tak zwany seder, czyli wieczerza paschalna. Za czasów Mojżesza zabito baranka, a jego krwią pomazano odrzwia drzwi, aby dzięki temu zaznaczyć i też spowodować to, że anioł Pana, który przeszedł przez ziemię egipską, mógł ominąć ten dom. Jest taka ciekawostka, którą kiedyś Bóg pozwolił mi zobaczyć. Kiedy Pan Jezus przemienił się na górze, no nie wiemy jakiej, czy to była Tabor, czy jakaś inna, ale kiedy Pan Jezus się przemienił, to dowiadujemy się, że rozmawiał z Mojżeszem i Eliaszem. Znacie tą historię? Góra Przemienienia. W Ewangelii Łukasza w 9 rozdziale i w wersecie 30 i niżej czytamy: i oto dwaj mężowie rozmawiali z nim, a byli to Mojżesz i Eliasz, którzy ukazali się w chwale i mówili o jego zgonie, który miał nastąpić w Jerozolimie. I drodzy, użyte tutaj słowo zgon to greckie słowo eksodos, czyli eksodus, którego następnie autor listu do Hebrajczyków użył w 11 rozdziale i 22 wersecie, powiadając: przez wiarę wspomniał umierający Józef o wyjściu, o eksodusie Izraelitów i dał polecenie dotyczące swoich kości. A więc ten ostatni posiłek, który Pan Jezus spędził w gronie swoich najbliższych, kiedy to uczniowie wspominali krew baranka, którym zostały pomazane odrzwia i dzięki temu ich poprzednicy zostali uratowani, a potem wyprowadzeni z Egiptu, to dla Pana Jezusa był to inny eksodus. Jezus już myślał o krzyżu, o Jego wyjściu, o Jego przelanej krwi, która miała ocalić miliony.
I można powiedzieć, że kiedy czyta się tą relację o wieczerzy, wszystko zaczyna się zgodnie z planem. W Ewangelii Marka w rozdziale 14 od wersetu 12 czytamy, że w pierwszy dzień przaśników, kiedy zabijali baranka wielkanocnego, zapytali go uczniowie jego, gdzie chcesz, abyśmy poszli i przygotowali ci wieczerzę paschalną? I posłał dwóch uczniów swoich i rzekł im: idźcie do miasta i spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Za nim idźcie. A gdziekolwiek by wszedł, powiedzcie gospodarzowi, nauczyciel mówi, gdzie jest moja izba, w której mógłbym spożyć wieczerzę paschalną z uczniami moimi. A on pokaże wam przestronną jadalnię przygotowaną i przystrojoną. Tam nam przygotujcie. I odeszli uczniowie i przyszli do miasta i znaleźli, jak im powiedział, i przygotowali wieczerzę paschalną, a gdy nastał wieczór, przybył z 12. Zaczęło się dobrze, ale podejrzewam, że w ciągu pierwszych paru minut powstał poważny zgrzyt. Pewna niezręczność. Zapomniano o zatrudnieniu sługi, który by umył nogi gościom. Dawno, dawno, dawno temu, myślę, że już mój wiek nie uprawnia do tego, kiedy byłem na dwutygodniowej praktyce w pewnym zborze, jeszcze jako student seminarium, wyobraźcie sobie, poranek prawie taki jak ten. Tylko wtedy to był lipiec lub sierpień, więc było dużo, dużo cieplej. Do nabożeństwa zostało około 30 minut. I nagle powstał problem. Tak to mają zbory baptystyczne, małe problemy <laughs> urastają do rangi rzeczy niewyobrażalnych. Dookoła kaplicy za płotem było pełno śmieci. Mnie to tak, wiecie, szczerze to tak średnio interesowało. Za płotem. No ale ktoś wpadł na pomysł, że wypadałoby to posprzątać. No jak? Ludzie przyjdą, zobaczą, jak to wygląda. Natomiast nie było ochotników do posprzątania, jak to zwykle bywa. No i został wytypowany ochotnik. A jak myślicie, kto? <laughs> Student seminarium. No niestety. Podczas ostatniej wieczerzy nie było ani jednego studenta seminarium. Nie było też ani jednego wikariusza. Byli sami zacni bracia apostołowie.
Kiedy myślałem o tej sytuacji, to gdybym był na miejscu Jezusa, to powiem wam tak, opadłyby mi ręce, patrząc na ich bezradność. Ponieważ Pan Jezus przez 3 lata nie tylko ich uczył, ale także dawał im swoim przykładem to, czym jest prawdziwa wielkość. Jak powinna wyglądać służba. Co to znaczy miłować Boga i bliźniego. Nie tylko to słyszeli od Niego, ale widzieli też w praktyce. A podczas tej małej niezręczności, która powstała przy ostatniej wieczerzy, uczniowie jakby nie wiedzą, co z tym zrobić. Pomyślałem sobie, że mogło to mniej więcej wyglądać tak. Kiedy powstaje niezręczność w jakiejś grupie, to zawsze przeważnie dzieje się tak samo, że każdy patrzy na drugiego. I tak telepatycznie stara się mu przekazać, że właśnie powinieneś zrobić to ty. Prawda? Wyobraźcie sobie, że nagle te wszystkie oczy spojrzały tylko na jednego człowieka. Jak myślicie, na kogo mogli spojrzeć? Piotr. <laughs> Natomiast uczniowie, pomimo tej niezręczności, postanowili z tego jakoś wybrnąć. Doszli do wniosku, że nic z tym nie zrobią i zasiedli do stołu. A bardziej się położyli, bo w tamtych czasach tak odbywały się przyjęcia. W Ewangelii Jana w 13 rozdziale od wersetu 4 czytamy: Jezus wiedział, że Ojciec przekazał wszystko w Jego ręce. Wiedział, że wyszedł od Boga i że do Boga odchodzi. W tych okolicznościach wstał od wieczerzy, złożył swe wierzchnie szaty, wziął płócienny ręcznik i przepasał się nim. Następnie nalał wody do miednicy, zaczął myć nogi uczniów i wycierać ręcznikiem, którym był przepasany. To tak jakby podczas wielkiej uroczystości królowa Elżbieta II stała na oficjalnym przyjęciu i zaczęła roznosić jedzenie przybyłym gościom. No trochę niezręcznie. No nie jest od tego. Ma służbę. I okazuje się, że to, co zrobił Pan Jezus, wywołało w uczniach taką konsternację, że coś jednak poszło nie tak, że nie zachowali się tak, jak powinni się zachować. I dopiero jakby Piotr zareagował na tą sytuację, jak czytamy w Ewangelii Jana w 13 rozdziale i wersecie 6, przyszedł do Szymona Piotra, który mu rzekł: Panie, Ty miałbyś umywać nogi moje? A dalej powiada: przenigdy nie będziesz umywał moich nóg. Kiedy Jezus skończył umywanie nóg uczniom, powiedział do nich: Gdy więc umył nogi ich i przywdział szaty swoje, znów usiadł i rzekł do nich: Czy wiecie, co wam uczyniłem?
Czy teraz rozumiecie, czego starałem się was nauczyć przez ostatnie 3 lata? Czytamy, że wy nazywacie mnie nauczycielem i Panem i słusznie mówicie, bo nim jestem. Można powiedzieć, że Pan Jezus mógłby też powiedzieć tak, nawet wśród was jestem największy. Jak to powiedział sam Jan Chrzciciel. Oto ten, który przyjdzie po mnie i któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka sandałów jego. I dalej czytamy w Ewangelii Jana. Jeśli tedy ja, Pan i nauczyciel, umyłem nogi wasze i wy winniście sobie nawzajem umywać nogi. Albowiem dałem wam przykład, byście i wy czynili, jak ja wam uczyniłem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, sługa nie jest większy nad swego pana, ani poseł nie jest większy od tego, który go posłał. Jeśli to wiecie, błogosławieni jesteście, gdy zgodnie z tym postępować będziecie. Drodzy, po czymś takim ja osobiście, to może wynika z mojego charakteru, poczułbym się głupio i do końca uczty bym się słowem nie odezwał. Czekałbym na to tylko, żeby wyjść. Jednak okazuje się, że dla uczniów to takie było, no dobrze, no Pan Jezus powiedział, to było chyba ważne dla Niego. Ponieważ podczas ostatniej wieczerzy, po tym co uczynił Pan Jezus, powstał kolejny problem na wieczerzy. Uczniowie się pokłócili. A wiecie o co? W Ewangelii Łukasza w 22 rozdziale od 24 czytamy, powstał też spór między nimi o to, kto z nich ma uchodzić za największego. On zaś rzekł do nich, królowie narodów panują nad nimi, a władcy ich są nazywani dobroczyńcami. Wy zaś nie tak, lecz kto by chce być największy wśród was, niech będzie jako najmniejszy, a ten, który przewodzi, niech będzie jako usługujący. Któż bowiem jest większy, czy ten, który u stołu zasiada, czy ten, który usługuje? Czy nie ten, który u stołu zasiada? Lecz ja jestem wśród was jako ten, który usługuje. I drodzy, my jako ludzie mamy taką tendencję, że chce nam się władzy. Nawet tak się nie przyznamy. Ale chcemy władzy. Fajnie, że kiedy inni nam służą. Najgorsze jest to, że to był najtrudniejszy moment w życiu Jezusa. On już myślał o cierpieniu, o krzyżu, o śmierci. Apostołowie jakby nie zważawszy na to, kłócą się, który z nich jest bardziej ważny, bardziej zacny, bardziej pobożny, kto powinien stanąć na ich czele. To tak jakby na łożu śmierci króla jego synowie już dzielili jego królestwo. Jeszcze nie odszedł, no ale wiadomo, no za chwilę odejdzie.
Kiedy już wszyscy w miarę się uspokoili, Pan Jezus powiedział coś, co zaszokowało ich wszystkich. W Ewangelii Jana w 13 rozdziale i 21 wersecie czytamy, że po tych słowach Jezus wstrząśnięty do głębi oświadczył mówiąc: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Jeszcze przed chwilą każdy z nich był najważniejszy. A teraz Pan Jezus mówi, jeden z was jest zdrajcą. Można powiedzieć, że jeszcze przed chwilą się nie popisali wszyscy, a wśród nich odnalazł się zdrajca. Czytamy, że kiedy Pan Jezus wypowiadał te słowa, był wstrząśnięty do głębi. On już rozpoczął swoją walkę, której stawką było jego życie oraz życie milionów. Uczniowie w tym momencie postanowili jednak dowiedzieć się, kto jest zdrajcą. Można powiedzieć, że w tym momencie Jezus, jego uczucia schodzą na dalszy plan. To się nie liczy. Powiedz nam kto. I znowu apostołowie kierują całą uwagę na siebie. Nie na Jezusa, na Jego walkę, ale na siebie. Aż w końcu pytają samego Jezusa. I bardzo zasmuceni poczęli mówić jeden po drugim: chyba nie ja, Panie. Mając nadzieję, że Jezus powie: nie, to nie ty. Ciekawe, że nawet Judasz zadał pytanie Jezusowi: chyba nie ja, mistrzu. Wtedy Jezus mu powiedział: ty to powiedziałeś. Następnie po tym wydarzeniu czytamy w Ewangelii Łukasza w 22 rozdziale od wersetu 15 i rzekł do nich: gorąco pragnąłem spożyć tę wieczerzę paschalną z wami przed moją męką. Powiadam wam bowiem, iż nie będę już spożywał, aż nastąpi spełnienie w Królestwie Bożym. I wziąwszy kielich, podziękował, rzekł: bierzcie go i rozdzielcie między sobą. Powiadam wam bowiem, iż odtąd nie będę pił owocu winorośli, aż przyjdzie Królestwo Boże. I wziąwszy chleb, podziękowawszy, łamał i dawał im, mówiąc: to jest ciało moje, które za was daję, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich, gdy było po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która się za was wylewa. Lecz oto ręka tego, który mnie wydaje, jest ze mną przy stole.
Pomimo tego, że zdrajca siedzi wśród nich, Jezus postanowił podzielić się z nim chlebem i winem. Drodzy, jakże trudno nam spojrzeć w oczy tym, którzy nas skrzywdzili, oczernili w oczach innych ludzi, którzy zawiedli nasze zaufanie. Można powiedzieć, że Jezus zachował się totalnie wbrew ludzkiej naturze. Podaje mu chleb i wino, które jeszcze teraz znaczą tylko tyle, co baranek wielkanocny za czasów Egiptu. Ale jeszcze za chwilę będą miały o wiele głębszy wymiar. W Ewangelii Mateusza czytamy: ja wam powiadam, mówi Jezus, miłujcie nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują. A apostoł Paweł w liście do Rzymian powiada: jeśli tedy łaknie nieprzyjaciel twój, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go, bo to czyniąc węgle rozżarzone zgarniesz na jego głowę. Wieczerzę opuścił tylko jeden, Judasz. Reszta pozostała. Czego nas uczy to dzisiejsze nauczanie? Drodzy, prawdziwą miarą chrześcijaństwa nie jest to, ile wiemy, albo ile razy żeśmy przeczytali Biblię, albo ile wersetów jesteśmy w stanie wyrecytować, albo kim jesteśmy, ile mamy na koncie, ilu ludzi znamy, albo jakich my ludzi znamy, ale to, czy służymy innym ludziom. Czy bylibyśmy w stanie, tak jak Jezus, wyrzec się wszystkiego, przyjąć postać sługi po to, żeby usługiwać sobie nawzajem? Może, drodzy, w związku z tym, że żyjemy w takim świecie, który mówi, że to my jesteśmy najważniejsi i skieruje jakby wszystko na nas, te reflektory by mogły... Może nadszedł czas, abyśmy zaczęli myśleć inaczej. Nie tylko o sobie, ale też o innych. I o tym, co ja mógłbym zrobić dla innych. I drodzy, może się obrazicie po tym, co teraz powiem, ale ani ja, ani wy nie jesteśmy pępkiem świata. Pan Jezus powiedział, że bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. I powiem tak, dopóki nie zrozumiemy tego, to w naszym życiu niewiele się zmieni, ponieważ to służba innym nas przemienia, pozbawiając nasze ego siły, ale też powodując to, że Bóg może przez to dokonać zmiany w naszym życiu i nas zmienić.
I po drugie, czy pomimo naszych zranień, które są realne, które nas bolą, czy pomimo tych uprzedzeń, jakie mamy w związku z tym, że spotkało nas coś w życiu ze strony innych ludzi, czy jesteśmy w stanie zasiąść z nimi do wieczerzy? Czy jesteśmy w stanie modlić się za nich i im błogosławić? Drodzy, przebaczenie to najlepsze lekarstwo na smutek, żal i przygnębienie. Przebaczenie też otwiera nam drogę do naszego uzdrowienia. Dlatego, drodzy, jeśli możemy coś wyciągnąć z wieczerzy pańskiej, to te dwie rzeczy. Żebyśmy podążali ścieżką służenia sobie nawzajem. A po drugie, abyśmy pomimo naszych zranień nauczyli się błogosławić i modlić oraz służyć tym, którzy nas zranili.